Jacek Stelmach, trener Freestyler Włocławek. Jakbym mógł usłyszeć pełną nazwę klubu, bo macie ją dość długą.
Fight Club Freestyler. Chociaż mamy jeszcze oprócz tej nazwy Klub Sportu Walki Włocławek, jest to Stowarzyszenie Kultury Fizycznej, w ramach którego startujemy na zawodach amatorskich.
Panie Jacku, dzisiaj wystąpiło pana dwóch podopiecznych na treningu medialnym przed galą DSF Kickboxing Challenge. Jesteście gotowi na te wyzwanie?
Tak, jesteśmy gotowi, ciężko trenujemy i mam nadzieję, że damy dobre walki.
Chyba wielu kibiców z Włocławka tutaj przyjdzie tylko dla was, już nie mówię dla tych wielkich gwiazd kickboxingu znanych w całej Polsce, czy powiedzmy gości honorowych, ale dla was chyba jest to też okazja na pokazanie się na szerszych wodach.
Na pewno, dlatego bardzo ciężko trenujemy i mam nadzieję, że walki skończą się przed czasem, oczywiście na naszą korzyść.
Ci chłopcy obaj, oczywiście jeden to nie jest już chłopiec, tylko dorosły zawodnik, senior, tak?
Senior.
Oni udźwigną taką presję?
Wydaje mi się, że tak. Michał miał już jedną walkę zawodową, wygrał ją i to z byłym mistrzem świata. Także optymistycznie patrzę na jego dalszą karierę. Natomiast drugi jest to junior, który będzie miał walkę pokazową jako przedwalkę. Też powinien się dobrze zaprezentować, wygrał wszystkie walki do tej pory, jeszcze żadnej nie przegrał, więc wydaje mi się, że obaj powinni dać bardzo dobre walki.
Widziałem tutaj kawałek bardzo dobrego warsztatu, tak to oceniam, jako fachowiec powiedzmy od treningu kickbokserskiego. Skąd te pana umiejętności?
To znaczy już 30 lat sportami walki się zajmuję, ale chciałbym troszkę powiedzieć o naszym klubie, czym się różnimy od innych klubów. U nas jest kilka dyscyplin. Jest boks, jest karate kyokushin, jest MMA, jest kickboxing, jest muay thai. I mamy wielu trenerów. Naszym najlepszym trenerem jest Marcin Różal-Różalski, który z Płocka przyjeżdża, prowadzi nam zajęcia. Korzystamy z jego niesamowitego doświadczenia zawodniczego oraz trenerskiego. I czym się różnimy? Tym, że mamy specjalistów w danych dziedzinach, czyli techniki ręczne ćwiczymy z trenerami od boksu, techniki nożne z trenerami od karate i później idąc na kickboxing wszystko dużo łatwiej zebrać do kupy i dużo szybciej efekty uzyskujemy na zawodach.
Takie zawodowe walki były do tej pory w Polsce powiedzmy zarezerwowane dla wąskiej grupy. Teraz dzięki m.in. DSF Kickboxing Challenge otwiera się ten rynek na nowych, ciekawych zawodników, których wcześniej polska publiczność nie mogła poznać. Oni byli wyłącznie na powiedzmy zawodach amatorskich, które nie są zbyt licznie odwiedzane przez publiczność. Myśli pan, że to jest takie otwarcie się na powiedzmy i na możliwość włączenia się do rywalizacji światowej z tymi największymi potęgami kickboxingu?
No na pewno i strasznie się cieszymy. Polska jest potęgą w kickboxingu. Także bardzo fajnie, że ci zawodnicy mogą również na galach zawodowych się sprawdzać. Niesamowita dla nich promocja oraz możliwość sprawdzenia się no już w zupełnie innej presji niż w walkach amatorskich.
A jak Włocławek przyjmie tutaj zawodników, jak przyjmie w ogóle kickboxing, to będzie sukces, bo tutaj odbywają się co jakiś czas cykliczne gale MMA, ale taki kickboxing, stricte kickboxing, no nie był tu jeszcze obecny na takim poziomie.
Ja się bardzo cieszę z tego, mam nadzieję, że włocławianie dobrze przyjmą. Ja pamiętam 11 lat temu, o ile dobrze, dobrze liczę, Przemek Saleta walczył we Włocławku, była pełna hala, pękała w szwach, walczył z naszym klubowym trenerem Marcinem Różalskim. Mam nadzieję, że teraz będzie tak samo.
Być może nawiążecie do tych sukcesów. Gdyby mógł pan poza oczywiście tymi dwoma zawodnikami, tak, wymienić kogoś. Są jakieś wielkie talenty we Włocławku, jeśli chodzi o kickboxing?
Nieskromnie powiem, że córka była wiele razy mistrzynią Polski w kickboxingu. Wczoraj byliśmy na zawodach amatorskich, na Akademickich Mistrzostwach Polski też zdobyła medal. Mamy sporo utalentowanych, długo by wymieniać, bo tak jak mówię, czy to w boksie, czy w karate, czy w kickboxingu osiągamy jakieś sukcesy i fajnie to się wszystko kręci.
Panie Jacku, cóż, czekamy na ten ostatni etap. Oczywiście drżymy o to, żeby żaden z zawodników nie doznał kontuzji, żeby te przygotowania przebiegły, powiedzmy, bez jakby żadnych przeszkód i oczywiście, żebyście w optymalnej formie stanęli na ringu 12 czerwca. Zapraszamy do hali mistrzów wszystkich włocławian. Mamy nadzieję, że klub tutaj też dołoży starań do tego i oczywiście, cóż, życzymy takiej naprawdę twardej bitki, pokazania tego, co pan powiedział, dobrego warsztatu i nieskromnie mówiąc, wielkich, wielkich talentów.
Dziękuję bardzo, zapraszam wszystkich na galę 12 czerwca do Włocławka, do Hali Mistrzów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.